Podobnie jak wszystkie inne tkanki w organizmie, mięsień sercowy potrzebuje do funkcjonowania krwi bogatej w tlen. Tętnice wieńcowe otaczające serce zaspokajają tę potrzebę. W niektórych przypadkach tłuszcz może gromadzić się wzdłuż ścian tętnic wieńcowych, zmniejszając dopływ tlenu do mięśni sercowego. Nagromadzenie to nazywa się miażdżycą. Trzy główne czynniki ryzyka miażdżycy to wysokie ciśnienie krwi, wysoki poziom cholesterolu i palenie tytoniu. Płytka ta może się rozerwać, powodując uruchomienie awaryjnego systemu naprawczego organizmu. Składniki krwi zwane płytkami krwi i przyklejają się do tłuszczu odsłoniętego przez łzę, tworząc skrzep. Skrzep może całkowicie zablokować dopływ krwi do serca. W ciągu kilku minut komórki mięśniowe serca zaczynają obumierać, to jest zawał serca. Serce bije dalej, ale zaczyna tracić swój normalny rytm. Jeśli dotknięta jest większa część serca, może ono całkowicie przestać bić, nazywa się to zatrzymaniem krążenia. Pomimo powszechnych błędnych przekonań, facet chwytający się za klatkę piersiową i upadający na ziemię nie jest typowym objawem zawału serca. Niektórzy ludzie rzeczywiście doświadczają klasycznego, hollywoodzkiego ataku serca, ale prawda jest taka, że objawy zawału serca mogą być znacznie bardziej subtelne. Wiele zawałów serca zaczyna się od łagodnego dyskomfortu w klatce piersiowej, który z czasem się nasila. Inne objawy obejmują ból w jednym lub obu ramionach, szyi lub brzuchu. Bólowi może towarzyszyć duszność i niewyjaśnione pocenie się. Czas ma kluczowe znaczenie w leczeniu zawału serca, schorzenie to może być całkowicie odwracalne, jeśli zostanie wcześnie zdiagnozowane i leczone. Nieodwracalne uszkodzenia zaczynają się w ciągu 30 minut od zablokowania, a połowa zgonów następuje w ciągu pierwszych 4 godzin od wystąpienia objawów. Lekarze mogą wykonać angioplastykę, aby ponownie otworzyć tętnicę.